Szanowni Państwo, aby dokonać prawidłowego pomiaru dziecka, podajemy kilka istotnych wskazówek. Ustawiamy dziecko boso na płaskiej powierzchni, zwracając uwagę, aby dziecko stało prosto, ale w pozycji swobodnej ze złączonymi nóżkami. Dla dokonania pomiaru długości alby lub sukienki, symbol C, przykładamy początek centymetra krawieckiego do środka ramienia. Długość mierzymy do ziemi przy dużym palcu od stopy. Długość komży lub alby krótkiej, symbol C jeden, mierzymy od środka ramienia do środka kolana. Następnie mierzymy obwód pasa, symbol P. Szerokość pleców, symbol P L, mierzymy w miejscu rozstawu szwów w klasycznym kroju dopasowanej koszulki. Długość rękawa, symbol R, mierzymy od górnej części szwu do kostek palców dłoni. Przy zamawianiu spodni lub halki, symbol S P, mierzymy długość od pasa do ziemi po zewnętrznej stronie nogi. Dziękujemy za uwagę.